Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marta i znowu jest ze mną Dominika i właśnie idziemy po koniki na padok. Ja biorę Foxa, bo muszę go sprowadzić do stajni, a Dominika bierze Arona. I dzisiaj znowu będzie lekcja nauki jazdy konnej na Aronie. Dzień dobry, mokre szczury. Aron. Aron się wstydzi. Bierz. Przypnij sobie uwiąz najpierw. Ja też przypnę i je przeprowadzimy. Aronek dzisiaj będzie niebieskim koniem. Trochę wyżej, to potem i tak się samo zsunie.
Tak?
No prawie. Prawie jest git. Nie, no ja to poprawię. Uwaga, nasz jeździec i nasz koń już gotowi są. Aron ma niebieski komplet, piękny. Dominika ma nawet bryczesy z Pikera i skarpetki ze Skadrona. I za chwilę wsiada i dzisiaj nawet dostanie wodze do ręki na stępa, ale Aron jest na kantarze, bo Aron jest na tyle grzecznym koniem, że nie musi mieć wędzidła, a na pewno będzie mu wygodniej, jak Dominika się uczy, jak będzie miał kantarek zamiast ogłowia z wędzidłem, prawda?
Prawda?
<laughs> Prawda? Dobra, siadamy. Dobra, no to tak. Pięta musi być trochę bardziej w dół. I teraz nie ruszaj, bo koń za tobą <laughs> idzie, żebyś w niego nie wjechała. Ale jak koń sobie pojedzie, to jak lekko go przyciśniesz łydkami, to on ruszy do przodu. Jak chcesz go zatrzymać, no to pociągasz za wodze delikatnie.
Dobrze.
I jak skręcasz, to jak chcesz pojechać na przykład w lewo, to lewą rękę tak jakby otwierasz, a prawą ręką go tak spychasz w drugą stronę i przyciskasz jednocześnie lewą łydkę jeszcze. Tak.
Lewą, czyli tak.
Mhm, a w drugą stronę odwrotnie, ale to jak jedziesz, a nie jak stoisz.
Czyli teraz łydkami ścisnąć.
Dobra. Tak. No.
Działa.
No działa. Kolejne przyciski. A teraz spróbuj go zatrzymać. Aż się potknął. Dobra.
Czy za mocno?
Nie, dobrze. Do przodu. Łydka. I możesz zrobić kółko dookoła mnie. Wykręcić. Tylko nie takie bliskie, takie szerokie kółko.
Teraz
Skręcaj, skręcaj. A teraz możesz sobie pojechać po całej hali. Tylko nie wjedź w drążki, wjedź na ścianę, na tą ścieżkę, co jest wydeptana. Możesz go troszeczkę bardziej tymi łydeczkami przycisnąć, żeby on trochę żywiej wstępował, bo bardzo się wlecze. I pilnuj go, żeby on ci nie schodził ze ściany. On musi iść po tej ścieżce. Bo on sobie chce skrócić trasę, żeby nie myśli, że będzie krócej chodził. Ale on ma iść po dużym kole.
On taki leniwy?
On jest sprytny, on jest starszym koniem, który jest już wycwaniony. Teraz zejdź do środka, żeby przepuścić tych, co kłusują.
Dobrze.
I staraj się tak, żeby w nikogo nie wjechać.
Teraz do przodu i pojedź w lewo. To jest prawo. Ale no dobra.
Drugie.
Tak, wejdź do środka. I teraz pojedź znowu w lewo. Skręć. W lewo, nie w prawo, w lewo. No, dobrze.
I na duże kółko?
Co?
Na duże kółko?
No jak chcesz. Tak, żebyś mogła się z nimi jakoś minąć w razie czego. Ustawiłam Dominice taki slalom z pachołków i zobaczymy, jak sobie poradzi z pokonaniem tego slalomu. Czy udaje się poskręcać Aronem. Dobra, słuchaj, skup się. Widzisz te tutaj pachołki? Będziesz musiała zrobić slalom pomiędzy pachołkami. Więc sobie zaplanuj wcześniej go. No. Czekaj, ja tu odejdę, bo to koń mnie zaraz przejedzie. No. Dobrze. No i mega git. I sobie nawet możesz zawrócić tutaj i w drugą stronę od razu pojechać na slalom. Takie ciasne kółeczko musisz zrobić. No. I w drugą stronę tak samo.
Jak w lewo, to lewą łydką, nie?
Tak. Tą piętę w dół trochę pilnuj, bo jest za bardzo w górę. I możesz sobie takie slalomiki tutaj robić. Ustawiłam teraz takie jakby bramki, w których Dominika będzie musiała zatrzymać Arona i wjechać w obydwie bramki, bo są dwie. Tylko zaraz jej tłumaczę to. Teraz widzisz te takie z pachołków jakby bramki. Musisz wjechać w każdą z nich, są dwie. I pomiędzy pachołkami idealnie zatrzymać Arona.
Ale jego głowa ma być, czy on ma być pomiędzy?
Ty.
Ja.
Ty. Jedziemy. Pilnuj tej pięty w dół, bo trochę ci znowu ucieka. No i teraz się zatrzymaj. No i git. Idealnie w miejscu pachołków jesteś ty. Tak powinno być. Teraz jedź w drugą bramkę. Dobra, zatrzymanie numer 2. Oceniamy. Tak, jest bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo ładnie. Pochwała. Za chwilę zaczynamy kłus.
Mam dobrego konia. Kus?
Kłus, ale to nie, jedna lonży. Nie będziesz kłusować sama, spokojnie. Uwaga, zaczynamy kłus. Gotowa? I akcja raz, dwa, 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 raz, Jak się czujesz pewnie, to się możesz puścić jedną ręką, a jak nie, no to nie puścisz.
Nie.
A bolało cię nogi po ostatniej jeździe?
A do poniedziałku mnie trzymało, jak byłam w pracy, dramat.
A, no to dobrze. Patrzcie, Dominika anglezuje teraz bez trzymanki. Aron. I chyba niedługo będzie już na tyle stabilnie, że może zostanie wodze w kusie, dalej na kantarze, ale już będzie mogła sobie trzymać za wodzę. Tylko musisz nie machać tak rękoma. To jest ważne, one muszą być stabilne. O, no daj sobie na biodra, to będzie ci nawet łatwiej. Nie pomyślałam nawet o tym.
A jak ze wpadaniem?
Co?
Jak ze wpadaniem w siodło?
Nie rozumiem.
Ostatnio wpadałam bardzo głęboko w to siodło, a teraz?
Ostatnio się dałaś trochę bardzo do tyłu na siodło. Teraz też tak robisz, ale mniej. Ale nie mówię ci o tym też za bardzo, bo Aron ma bardzo małe siodło i ono może być troszeczkę za małe na ciebie. Ale jest lepiej niż było i widzę, że łapiesz już ten rytm. Mogę dać ci w sumie na drugą stronę do podtrzymania tę wodzę. Tak wiesz, za sprzączkę sama będziesz trzymała. Ja ci je dam do ręki zaraz, prrt.
Za to?
Za samą końcówkę wodzy będziesz trzymać.
Za to.
No, tylko ja ci je dam, bo teraz są spięte. Na drugą stronę. Łap wodzę za końcówkę samą, tak żeby one mogą sobie tak, wiesz, majtać, wisieć luźno, tak żebyś po prostu miała coś w ręku, a jemu to będzie bez różnicy, że to mu lata, bo i tak ma tylko kantar, nie ma pędzidła, więc... Trzymasz się tak jak trzymałaś, czy złapałaś sobie byle jak? Pionowo nadgarstki, no. Tak, pięta w dół. Aron, nie wchodź do koła. I zaraz zakusujemy. Patrzcie, prawdziwy jeździec z wodzami już praktycznie. Jesteś zmęczona już, czy nie?
Nie, ale rytmu gubię.
Chcesz przerwę, czy nie?
Ja ty ze mną jesteś nie tak z Aronem.
Z tobą.
To tak.
<laughs> Dobra, prrt. Zobaczymy, czy Dominice uda się samej zakusować. Dawaj. No, dawaj. Ja go w ogóle nie popędziłam. Sama zakusowałaś. I możesz teraz go sama zatrzymać. Znaczy przejść do stępa. Możesz powiedzieć sobie pry, to on już sam, jak ja powiedziałam, zrobił. To jeszcze...
Albo ja też za wodzę pociągnęłam.
A, no dobra, no to teraz sama zakusuj i sama go zatrzymaj, jak będziesz chciała.
No i teraz go zatrzymaj. No i git. Aaron mądry koń. Uwaga, zejście z konia. Proszę, pokaż, jak się schodzi z konia. Bardzo dobrze. Bierz swojego rumaka i wychodzimy. Słuchajcie, Dominika właśnie będzie rozsiodływać Arona, więc zobaczymy, czy udaje się podciągnąć strzemię. No dobrze, i teraz... Nie?
Tu pod spód.
Tak. Dobra, i teraz musisz zdjąć siodło, czyli zaczynasz od popręgu. Musisz rozpiąć popręg najpierw.
A
Możesz go tak puścić luzem, bo uderzy go o nogi, tylko tak delikatnie, żeby wiesz.
tak, bo uderzy o nogi.
No. I z drugiej też odepnij cały popręg. Bierzesz siodło. Możesz kłaść popręg na siodle ogólnie. Ale to już.
Nie, muszę się uczyć, to się uczyć.
Jak ci się podobał Aronek?
Coraz lepiej. Im się czuję pewniej, tym lepiej.
Tak?
Jest bardzo usłuchanym koniem, o co go nie poproszę. <laughs> Werbalnie to zrobi.
Tak, Aron jest taki, że on bardzo dobrze reaguje na wszystkie pomoce, więc jest super nauczycielem. Tak, Aron? Aron, piąteczka.
Polecam.
No dawaj. Patrz, mam jedzenie. On wie, że nie mam jedzenia. Za darmo nie zrobi.
Dasz piątkę? Daj piątkę.
Czekaj, ja udaję, że coś z kieszeni... Nie.
Tylko za coś zrobi?
O, no tutaj masz.
Tylko za coś zrobi. Aaron, daj piątkę.
Pokaż mu. No. To jest koń na ten, na żetony.
Ale ty tego nie gryź.
No, on chciałby zjeść to całe na raz.
Liż.
Już wracamy do domu ze stajni i to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Oczywiście, jeśli Wam się podobało, to pamiętajcie o łapkach w górę i o subskrypcjach i widzimy się w kolejnym odcinku za 2 dni o 15:00.
Pa!
Pa!